Orędzie Pana Jezusa z 3 marca 2010. Ja nie daję łask za poniewieranie mnie. Zobacz, gdzie prowadzi pycha. Jeszcze mną się posługują, żeby dodać sobie chwały. To jest moja rana. Cóż mam ci powiedzieć? Pycha jest głucha. Nie wytłumaczysz tego człowiekowi zaślepionemu przez własną pychę, choćbyś miała niezbite argumenty. Nic nie usłucha. A ci szafarze? Jak wielka jest moja rana przez nich zadawana. Gdyby wiedzieli, jak Syn Człowieczy cierpi przez ich głupotę i zaślepienie. A oni w swojej pysze myślą, że mi służą. Tu dodaję, bo najczęściej mówią, są posłuszni biskupowi, te jakie cielęta. Już mnie poniesie, bo kto to wie, jak wezmę porwóz, taki ognisty. Bezczeszczą moje umęczone ciało i myślą, że mi się to podoba. Dziecko moje, lepiej jest im odciąć ręce, niż spojrzeć mi w oczy na sądzie ostatecznym. Dlatego mówię wam, w trumnie na znak dla rodziny będą wszyscy mieli czarne ręce, szafarze. Radzę przed pogrzebem otworzyć trumnę ojca czy baby rozdającej komunię, abyście przejrzeli, kto tam jest. A jak zobaczycie czarne ręce, to pamiętajcie, drpadajcie na kolanach i się módlcie za niego, bo dramatyczny jest jego sąd. A lanie niebotyczne tych żywych, chodzących bluźnierców po ziemi polskiej i po całym świecie. Dalej, koniec mojego komentarza, bo tu mi nerki zadrżały, jak staremu Machabeuszowi, kiedy rozpoczął wojnę religijną w 167 roku przed narodzeniem Pana Jezusa. Cóż ja mogę zrobić? Gniew mój jest wielki, bo wołam poprzez moje dzieci, ale ci głupcy nie chcą słuchać. Tak, moje dziecko. Cierpliwość Boga się kończy. Ile jeszcze mam cierpieć za wasze grzechy? Tak, tak. Jestem miłosierny, jestem cierpliwy. Ale kto Nic nie słucha, ten stanie ze mną twarzą w twarz tak zbrudzony, że świadomość tego zada mu niesłychane męki. Dziecko moje, nic nie rozumiecie, nic nie widzicie, nic wierzyć nie chcecie. Zgładzę to plemię żmijowe. Więc przypominam, ja mówię bardzo delikatnie o szafarzach w Polsce. Janosiki, Rojber, rozbójnicy pierwszej klasy. Pan mówi, zgładzę to plemię żmijowe. Wybaczcie, no ale takie mam nerki bardzo słabe.